Chciałybyśmy opowiedzieć Wam dzisiaj o metodzie pracy z dziećmi, która nazywa się metodą Dam Radę, metodą Kids Skills, piętnastu kroków, albo bardzo często też po prostu metodą Bena Furmana. Trafiłyśmy na tą metodę zupełnie przypadkowo parę lat temu, szukając sposobu, żeby w bardzo łagodny sposób rozwiązać konflikt interpersonalny, który miałyśmy u nas w placówce. Wiecie, nie chciałyśmy, żeby sprawa poszła na noże, chciałyśmy, żeby każda ze stron konfliktu była zadowolona i jakby wyciągnęła wnioski z całej sytuacji. No i wprowadziłyśmy tych piętnaście kroków. Okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i zanim w ogóle nawet doczytałyśmy, że to jest metoda pracy z dziećmi, to same pomyślałyśmy o tym, że fajnie byłoby spróbować z dzieciakami. Zaczęłyśmy szukać więcej informacji i okazało się, że no właśnie ta metoda jest dedykowana dzieciom.
Z takim dosyć dużym entuzjazmem, ale też niepewnością postanowiłyśmy spróbować tej metody w pracy z naszymi dziećmi. I naprawdę powiem Wam szczerze, że nasze zaskoczenie było przeogromne, bo okazało się, że metoda super się sprawdza. Dzieciaki bardzo chętnie w tą metodę wchodzą, rodzice są bardzo zadowoleni z efektów. Dlatego postanowiłyśmy zgłębić jeszcze mocniej tą metodę i stałyśmy się praktykami tej metody, dzięki czemu możemy się z Wami podzielić tą metodą i tym, jak można z nią efektywnie pracować.
Co jest kluczem do sukcesu w tej metodzie? Kluczy jest kilka, ale ten jeden, największy i najważniejszy, to jest tak naprawdę zmiana naszego postrzegania. To my jesteśmy dorośli, bierzemy odpowiedzialność na siebie za nasze dziecko, więc to naszym zadaniem jest przedstawienie całej sytuacji, całego kontekstu trudności, z którym zmaga się nasze dziecko, nie jako problem. Nie mówimy do dziecka, masz problem, musimy coś z tym zrobić. Masz problem, musimy nad tym popracować. Mówimy do dziecka, że potrzebuje nauczyć się jakiejś nowej umiejętności, potrzebuje zdobyć jakąś nową umiejętność. A dla przykładu, żeby było prościej, jeżeli mamy Asię, która jest bardzo niecierpliwym dzieckiem i po prostu w każdej kolejce tupie nóżkami, to przestajemy mówić do Asi, Asia, ale ty masz problem, bo jesteś tak niecierpliwa, że po prostu nie poradzisz sobie w życiu.
Oli.
Musisz coś z tym zrobić, to jest problem. Po pierwsze, nie mówimy, co ma z tym zrobić, więc skąd ona ma o tym wiedzieć?
Po drugie, nikt nie lubi mieć problemu. My lubimy mieć wyzwania, więc nie mówimy do Asi: Asiu, ale ty masz problem. Mówimy do Asi: Asiu, jakiej umiejętności chciałabyś się nauczyć? Jaka umiejętność pomogłaby ci poradzić sobie z tą sytuacją? Słyszycie sami, jak to brzmi. Totalnie zmienia perspektywę. Dzieci nie lubią mieć problemów. Dzieci słysząc masz problem, słyszą jesteś problemem. My w tej metodzie zmieniamy totalnie perspektywę. Nie pojawia się słowo problem, pojawia się trudność i pojawia się, uwaga, co? Umiejętność. I to właśnie na tym się skupiamy.